Blizzard właśnie ogłosił przesunięcie daty premiery Shadowlands ze wcześniej zapowiedzianego 27 października na późniejszy 2020, co miało miejsce pierwszy raz od The Burning Crusade, a ponadto prepatch będzie 14, choć wiele wskazuje na to, że pierwotnie miał być on już teraz. Wielu ludzi jest oburzonych, ponieważ na przykład pobrali urlopy w pracy na ten okres i ja wam naprawdę szczerze współczuję. Jednakowoż uważam, że Blizzard podjął decyzję słuszną. Wypuszczanie niedokończonych gier jest problemem nie tylko Blizzarda, ale w ogóle plagą obserwowaną w świecie gamingu przez ostatnie lata. Ludzie grający na becie, w tym teraz również i ja, bo <laughs> obserwują problem, który moim zdaniem będzie jedną z największych bolączek Shadowlandsów. Otóż chodzi przede wszystkim o takie mistyczne słowo balans, który w ogóle w kontekście Shadowlands jest zagadnieniem na cały osobny filmik, ale tutaj tak w skrócie. Shadowlands to jest naprawdę jedno z największych wyzwań w balansie między klasami dla Blizzarda w dziejach WoWa. I rozpoznaje to nawet sam Blizzard w tym ogłoszeniu, mówiąc, że faktycznie jest to jeden z najbardziej zawiłych dodatków, jakie stworzyli. Ci z was, którzy grali w Battle for Azeroth, a zwłaszcza w patchu 8.3, wiedzą, jakie problemy z balansem tworzy sytuacja, w której masz wiele systemów naraz, w tym systemów międzyklasowych. Jednakże w Shadowlands wszystkie te systemy ukazują się naraz w jednym patchu. Wielu z nas do dziś jest złych na Blizzarda, jeśli chodzi o stan systemów w Battle for Azeroth przy premierze. Bo widzicie, tam właśnie nie podjęto tej decyzji o przełożeniu premiery i postanowiono wypuścić niedokończony produkt i dlatego wszystko dalej wyszło jak wyszło, w tym na przykład Azerite Traity. Dlatego właśnie, mało tego, że Blizza nie należy ganić za sam fakt przełożenia, a wręcz należy mu się pochwała, ale. Żeby się tutaj też zbyt miło nie zrobiło, jakkolwiek decyzja przełożenia jest słuszna, to to jest taka słuszność, jak student podejmuje dojrzałą i odpowiedzialną decyzję zarwania 3 nocek pod rząd na energolach, bo za 4 dni ma sesję, choć zamiast tego mógł po prostu zacząć się uczyć tydzień wcześniej. Nie to, żeby mówił z autopsji oczywiście. Jest to decyzja dobra, ale czy przypadkiem sytuacja konieczności tej decyzji nie jest jednocześnie winą Blizzarda? I przede wszystkim, dlaczego dopiero teraz? Mamy październik, dodatek miał wyjść za niecały miesiąc, a oni dopiero teraz się obudzili i ogłaszają przesunięcie? To, że ten 27 był za wcześnie, to już było wiadome co najmniej od Gamescomu, na którym ogłosili pierwotną datę, bo ja już wtedy pamiętam swoją bardzo zmartwioną reakcję, gdyż ja w miarę obserwowałem cały cykl testowy Shadowlands od pierwszych alf, tych, do których mnie nie zaprosili, bo chuj mi w dupę. Więc w tym sensie Blizzard dał dupy, bo gdybyśmy dostali sygnał o opóźnieniu w okolicach Gamescomu, to znaczy jakieś półtora miesiąca temu, a jeszcze raz, to już wtedy było widoczne, jak daleko jeszcze w polerowaniu liczb i bugów jesteśmy, to dotknęłoby to zdecydowanie mniejszą część ludzi, więc Oni mają prawo być źli. I być może się tutaj mylę, ale wydaje mi się, że tego naprawdę można było uniknąć. Bo tak jak teraz mamy co tydzień masę zmian, tweaków, czy nawet redesignów całych covenantowych umiejętności czy soulbindsów, to był taki okres między alfą a betą, gdzie niezbyt wiele się działo. Ale znowu pamiętać też tu musimy, że uderzyła pandemia i to też na pewno wpłynęło na jakość pracy i testów Blizzarda. Prawdopodobnie jest to też wynikiem wewnętrznych dyskusji o tym, czy przełożyć, czy nie, bo tak pierwszoplanowo przynajmniej patrząc, to przekładanie premiery gry nie jest dobrym posunięciem marketingowym. I z tego też powodu rzadko kto się na to decyduje, chyba że już jest naprawdę słabo. No dobra, to kiedy w takim razie będą Shadowlands? Spójrzmy na to, co wiemy. A wiemy, że prepatch będzie 13. Prepatch, jak ktoś nie wie, to jest taki moment przejściowy między dodatkami. To jest dziwne, bo zakładam, że jak przekładają tę premierę, to nie po to, by przełożyć o 2 tygodnie, a bardziej miesiąc lub dwa. A tu nagle prepatch, który miał być teraz, będzie za 2 tygodnie. Z prepatcha, który miał być jednym z najkrótszych, stanie się jednym z chyba najdłuższych. I tego do końca nie rozumiem. Podejrzewam, że to jest na zasadzie takiej kości rzuconej tym, co te urlopy na listopad już pobrali. Osobiście obstawiałbym na ten moment na premierę chyba późny listopad lub wczesny grudzień, ale szczerze, nadzieję, która na ten moment jest już dosyć nikła, bo no, powiedzieli, że będzie w późnym 2020, to naprawdę miałbym na początek 2021. Wtedy bym mógł ze spokojem powiedzieć, że ten dodatek będzie naprawdę doszlifowany i wypieszczony. Ale no, pożyjemy, zobaczymy, może się uda. Chciałbym na koniec jeszcze zaadresować pewne wrażenie, które zapewne na kanwie tego wszystkiego mogło odnieść wiele osób. Czy to wszystko i nie tylko, to niedoszlifowanie i niedokończenie, o którym tyle osób mówi, oznacza, że Shadowlands zapowiada się słabo? Powiem w ten sposób. Jeżeli Blizzardowi by się udało je dobrze wyszlifować liczbowo i do tego wyleczyć bolączki i zróżnicowanie Covenantów, na co bym szczerze powiedziawszy do końca nie liczył, ale gdyby im się to udało, jeśli im się to uda, to Shadowlandsy mało tego, że nie wyglądają źle, one zapowiadają się świetnie. Ale jeszcze raz, to przy założeniu, że to wszystko się uda i to jest taki best case scenario. Dobra, idę montować filmik dla Kocura. Dzięki za oglądanie, polecam suba po więcej WoW contentu i jak zawsze zapraszam do dyskusji w komentarzach i do zobaczenia następnym razem.